Kto ty jesteś?
Saruncia.
Kto ty jesteś?
Zająca.
Kto ty jesteś?
Zająca.
Kto ty jesteś?
Zająca.
Kto ty jesteś?
Zająca.
Kto ty jesteś?
Ciocio Wiktor siedzi.
Zająca.
Wiktor.
Kto ty jesteś?
Zająca.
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 Kto ty jesteś?
Zająca. Polak mały.
Jaki znak twój?
Osa mały.
Gdzie ty mieszkasz?
Osa mały.
Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju?
Polskiej ziemi. Polskiej ziemi.